Make Minecraft.
Halo, siemandoro, Minecraft, a ja Elo, tutaj Tosia. Dobra?
Wiesz, że to już się nagrywa. <laughs> Sorry widzowie za tego faila. Naprawdę. Ale już widzicie, że Julia Szamandor tutaj Make Minecraft, ze mną jest Kitty Tosia.
Eluwa!
<laughs> Luwa fani. Ja teraz rzucam poduszką na lewo i prawo. Dobra, nieważne, będziemy grać dzisiaj w zadymę i jeżeli... I teraz nie będę mówić tytułu filmika ostatniego, który nagrałam, bo Kitty Tosia może się tutaj trochę zezłościć. Ale sama zobaczy, sama zobaczy. Jak to Kitty Tosia nie ma kanału, nie wpisujcie na YouTubie Kitty Tosia i ty, czy coś takiego, bo ona nie ma kanału. Ale jeżeli wbijemy to 1000 subów, to może będzie miała kanał. 1000 subów i Kitty Tosia zakłada kanał, co? <laughs> Nie ma słów. <laughs> Kiwa mi głową na nie. Dobra, więc zaczynajmy.
O nie! Nie, Majki nie, nie dam rady.
<laughs> No ale to jeszcze 1000 subów, a nie łapek w górę.
Zaczynamy.
Subów. Sub to więcej niż łapa.
No dobra, dobra, niech ci da.
Jest! Ona się zgodziła, dobra. Pilnuj mnie, bo ja mam piłę.
Gdzie ja poszłam?
Nie wiem, gdzie ty poszłaś.
A ja mogę zejść?
No możesz chodzić jak chcesz. Jest! Strzelili gola. Mamy jeden punkt. To możemy wygrać akurat, to możemy wygrać.
A to ja na to tyle
Wika, broń bramki, bo jeżeli... Nie! No nie! Nie, nie! Teraz jeżeli ktoś strzeli gola, to jakby przegrywamy, nie? Więc musisz nas bronić. Jak co, to idź po piłkę.
Muszę szybko bronić pokazuję. Nie mogę.
Nie możesz chodzić?
Mogę, ale muszę bronić piłki.
Dobra, to broń. Uważaj! Jest! Brawo! Brawo! Obroniłaś! No nie, błagam.
Ale mnie zabili.
A nie, ty nie masz piłki. Jak co, to moje działko, jak co. Nie atakuj go, bo to moje działko. Uważaj! Kitty Tosia padła. Nie wiem, co się stało, ale Kitty Tosia padł sygnał. Ale Kitty Tosia. Ej, bo Kitty Tosia się nie odzywa, czekajcie. Ona ma bitwę jeszcze niby. Sorry, ale czekajcie.
Oglądania w toku. Coś tutaj się stało, teraz do niej dzwonię. Ej, co się stało, widzowie? Wyrzuć. Cześć, Kitty Tosia.
Halo?
Coś się stało?
Hej.
Coś się stało? Coś się stało?
Nieważne.
No dobra, bo wiesz, że to się wszystko nagrywało.
Tu?
No, <laughs> ale fail! Chyba dzisiaj ten filmik będzie się nazywał Wielkie Fail.
Ja muszę kończyć, Marysia, ja muszę kończyć.
A, dobrze, a więc to, widzowie, by było na tyle, bo Kitty Tosia już nie jest aktywna, już zaraz nie będzie aktywna. A więc pa, pa!